Mój narzeczony wybrał pogrzeb psa swojej byłej dziewczyny zamiast przyjścia do szpitala, kiedy miałam poważny wypadek samochodowy, więc odwołałam nasz ślub i wysłałam zawiadomienia o odwołaniu, informując wszystkich dokładnie, dlaczego nie było go przy mnie, kiedy najbardziej go potrzebowałam. Mam dwadzieścia siedem lat i do niedawna byłam zaręczona z moim narzeczonym Johnem, który ma dwadzieścia dziewięć lat. Byliśmy razem trzy lata, zaręczeni od sześciu miesięcy, a nasz ślub był zaplanowany na później w tym roku. John ma byłą dziewczynę Emily, z którą chodził na studiach. Rozstali się na długo przed tym, zanim go poznałam, ale pozostali w przyjaznych stosunkach. Nigdy nie byłam zachwycona tym, jak blisko ze sobą pozostali, ale starałam się być wyluzowana. Emily miała starego psa, którego John absolutnie uwielbiał jeszcze z czasów, kiedy byli razem. Szczerze mówiąc, myślę, że bardziej przeżywał rozstanie z psem niż z Emily. Przeskakując do zeszłego miesiąca, wracałam z pracy do domu i miałam poważny wypadek samochodowy. Inny kierowca przejechał na czerwonym świetle i uderzył w mój bok. To był chaos, nie pamiętam wszystkich szczegółów, bo wszystko stało się tak szybko. Mój samochód został całkowicie zniszczony i trafiłam karetką do szpitala. Miałam wstrząśnienie mózgu, złamaną rękę i wewnętrzne stłuczenia. Byłam przerażona i cierpiąca, więc naturalne, że chciałam, aby mój narzeczony był przy mnie. Na miejscu wypadku ratownik wziął mój telefon, aby zadzwonić do kontaktu awaryjnego, którym był John. Próbowali dzwonić do niego wielokrotnie bez odpowiedzi. Skontaktowali się więc z moją starszą siostrą, moim drugim kontaktem awaryjnym, która natychmiast pojechała do szpitala. Gdy byłam badana na izbie przyjęć, siostra wciąż próbowała dodzwonić się do Johna. W końcu dostała od niego S M S A. W tamtym momencie nie wiedziałyśmy, co robi ani dlaczego nie odbiera. Siostra pokazała mi tę wiadomość później. John napisał, że jest na pogrzebie psa Emily i nie może wyjść, bo Emily potrzebuje go bardziej niż ja. Tak, dobrze czytasz, mój narzeczony wiedział, że miałam wypadek i zasadniczo powiedział mojej siostrze, że nie przyjedzie, bo jego była potrzebuje go bardziej. Dowiedziałam się o tym następnego dnia w szpitalu. Moja siostra była wściekła i poczekała, aż będę stabilna, zanim mi powiedziała pewnie to lepiej, bo byłam podłączona do monitorów, a mój puls skoczył w górę, gdy to usłyszałam. Byłam w szoku, nie miałam słów, tylko powtarzałam w głowie, czy to się dzieje naprawdę? John w końcu pojawił się w szpitalu wiele godzin po wypadku, długo po tym, jak zostałam przyjęta, zrobiono mi badania, prześwietlenia, założono szwy i podano leki. Wtedy pogrzeb psa, w rzeczywistości mała ceremonia w ogródku, jak się później dowiedziałam, już się skończył. Kiedy wszedł, udając zmartwionego, poczułam wściekłość, której nie potrafię opisać. Miał czelność powiedzieć, przyszedłem tak szybko, jak mogłem, co było kłamstwem. Zapytałam wprost, naprawdę wybrałeś pogrzeb psa zamiast być przy mnie?
On się bronił, mówiąc, że nie rozumiem, jak ważny był ten pies dla Emily i że obiecał jej, że będzie przy niej. Leżałam w szpitalnym łóżku i słuchałam, jak mój narzeczony tłumaczy, dlaczego nie mógł się pojawić, kiedy prawie zginęłam, bo pies jego byłej, którego spotkałam raptem dwa razy, był dla niego aż tak ważny. Kazałam mu wyjść i powiedziałam, że porozmawiamy później, bo nie mogłam się z nim wtedy mierzyć. W ciągu następnych kilku dni miałam operację ręki i za dużo czasu na przemyślenia w szpitalnym łóżku. Kiedy wyszłam, byłam wściekła. Odebrałam w końcu telefony Johna i powiedziałam mu, że ślubu nie będzie. Wybuchł, mówiąc, że przesadzam, że pies był jak rodzina dla Emily i dla niego i że teraz jestem cała, więc to nie tak, że umierałaś, byłaś w szpitalu, miałaś opiekę, a Emily była załamana, nie miała nikogo i potrzebowała mnie. Rozłączyłam się i zadzwoniłam do siostry oraz rodziców, którzy czekali na moją decyzję. Z ich wsparciem oficjalnie odwołałam zaręczyny. Powiadomiłam Johna, że przyjdę po swoje rzeczy z przyjaciółmi, wyprowadziłam się, bo to było jego mieszkanie jeszcze sprzed zaręczyn. Kiedy mu to mówiłam, był u Emily, co tylko potwierdziło wszystko. Powiedziałam mu, żeby został tam i nie pokazywał mi się na oczy. A tu zaczyna się część, którą niektórzy mogą uznać za przesadę. Byłam wściekła ponad miarę i nie chciałam po cichu odwołać ślubu, a potem tygodniami odpowiadać na pytania dlaczego. Więc powiedziałam prawdę. Moja siostra, druhna idealna, pomogła mi wysłać masowego maila do wszystkich gości około stu osób oraz wysłać papierowe zawiadomienia starszym członkom rodziny. Wiadomość była krótka, mniej więcej. Ślub, moje imię i nazwisko Johna, zostaje odwołany z powodu decyzji pana młodego, aby uczestniczyć w pogrzebie zwierzaka swojej byłej zamiast w nagłej wizycie panny młodej w szpitalu. To było małostkowe, przyznaję, ale chciałam zerwać plaster od razu i żeby wszyscy wiedzieli, dlaczego. Wstawiłam też krótkie ogłoszenie na Facebooku. Jedno zdanie w stylu ślubu nie będzie, bo zasługuję na kogoś, kto nie opuści mnie w nagłej sytuacji dla pogrzebu psa. Jeśli myślałam, że ja czułam się upokorzona i zraniona, to John nie miał pojęcia, co go czeka. Lawina ruszyła natychmiast. Mam dużą rodzinę i wielu znajomych, którzy nie wahali się udostępniać tej wiadomości, to samo zrobiła nasza drużyna ślubna, a nawet część krewnych Johna. W ciągu kilku dni praktycznie wszyscy w naszym otoczeniu wiedzieli, co się stało. John teraz jest w trybie pełnej naprawy wizerunku z tego, co słyszę, zamieszkał u kumpla, bo jego rodzice, którzy włożyli sporo pieniędzy w nasz ślub i bardzo się na niego cieszyli, są na niego wściekli i mogą go skonfrontować w jego mieszkaniu. Jego mama podobno płakała przez kilka dni z tego powodu i jest tak zniesmaczona jego zachowaniem, że nawet nie chce z nim rozmawiać. Słyszałam, że jego tata powiedział coś w stylu: jeśli nie potrafisz się pojawić, gdy twoja przyszła żona trafia na ostry dyżur, to nie jesteś moim synem. Nie mam potwierdzenia co do dokładnego cytatu, ale wiele osób powiedziało mi, że jego rodzice zasadniczo zrobili mu ostrą reprymendę i odcięli go zarówno finansowo, jak i emocjonalnie przynajmniej na jakiś czas. Jeśli chodzi o mnie, to mieszkam teraz u siostry i skupiam się na powrocie do zdrowia.
Mam wspaniałą rodzinę i przyjaciół, ale spotkałam się też z mieszanymi reakcjami od ludzi, którzy uważają, że nie powinnam była ujawniać całej historii wszystkim gościom. Mówią, że mogłam po prostu napisać z powodów osobistych albo zachować to w tajemnicy. John oczywiście panikuje o swoją reputację, cóż, powinien o tym pomyśleć wcześniej. Wysyła mi wściekłe wiadomości, twierdząc, że niszczę mu życie z czystej złośliwości. Kilku jego kumpli świadków i drużbów również zadzwoniło do mnie, nazywając mnie dupkiem za to, jak to rozegrałam, mówiąc, że w zasadzie próbuję go zniszczyć. Szczerze mówiąc, czuję się odrobinę źle, widząc, jak bardzo jego życie się teraz wali. Nie jestem jakąś mistrzynią złowieszczej zemsty, byłam zranioną, wściekłą narzeczoną, która została zdradzona i zareagowała. Nie przemyślałam tego w pełni, poza chęcią, by nie musieć odpowiadać tygodniami na pytania i żeby on poniósł konsekwencje. Ale teraz siedzę i myślę, wow, czy ja przypadkiem nie poszłam za daleko? Nadal czuję, że to on sam sobie na to zasłużył w stu procentach, ale potrzebuję spojrzenia z zewnątrz. Więc Reddit, czy jestem dupkiem za to, że nie tylko odwołałam ślub, ale też powiedziałam wszystkim dokładnie, dlaczego to zrobiłam. Aktualizacja pierwsza, wow, to się rozniosło. Po pierwsze, dziękuję za odpowiedzi, zdecydowanie nie spodziewałam się, że tyle osób się wypowie. Dla tych, którzy pytają, większość uznała, że N T A, czyli nie jestem dupkiem, z kilkoma głosami, że wszyscy tu zawinili. W porządku, faktycznie poszłam na całość, nie zaprzeczam. Pojawiło się też kilka powtarzających się pytań, więc wyjaśnię. Jak poważne były moje obrażenia i czy John znał ich skalę? Miałam wstrząśnienie mózgu, złamaną rękę wymagającą operacji i dużo siniaków, było poważnie, ale nie byłam jedną nogą w grobie. Nadal jednak byłam obolała i przestraszona. John absolutnie wiedział, że jestem w szpitalu. S M S od mojej siostry mówił, że miałam wypadek i jestem na ostrym dyżurze. Nawet jeśli nie znał szczegółów obrażeń, wiedział, że to na tyle poważne, iż jestem pod opieką lekarzy, więc tak miał świadomość, że to sytuacja awaryjna. Jaka jest sprawa z Emily i psem? Niektórzy pytali, czy pies był także Johna lub czy jest coś więcej w jego relacji z Emily. Pies nigdy nie należał do Johna, był to pies Emily jeszcze z czasów, gdy byli razem. John bardzo go lubił i po rozstaniu czasami zajmował się nim na prośbę Emily, ale to nie było tak, że mieli wspólną opiekę. Pies był stary i niestety odszedł, spoczywaj w pokoju, Popper. Rozumiem, że można być smutnym po śmierci zwierzaka, sama płakałam kilka dni, gdy zmarł mój kot z dzieciństwa, ale nie rozumiem porzucenia rannej narzeczonej w takiej chwili. Jeśli chodzi o relację Johna z Emily, z tego co wiedziałam, byli tylko przyjaciółmi. Nigdy wcześniej nie miałam solidnych powodów, by podejrzewać zdradę, ale teraz moja ufność jest zrujnowana. Mogę powiedzieć, że obecnie, po całej tej sytuacji, on właściwie mieszka w domu Emily, interpretujcie to jak chcecie. Czy naprawdę wysłałam masowe zawiadomienie z całą prawdą? Tak. Wiem, że niektórzy uważają to za ostre lub nieeleganckie, może i tak, ale nie żałuję powiedzenia prawdy.
Napisałam dokładnie, co się stało, w jednym zdaniu bez koloryzowania czy tyrad, tylko podałam powód. Co zabawne, kilka osób myślało początkowo, że to jakiś żart. Musiałam dzwonić do kilku zdezorientowanych krewnych, by zapewnić ich, że nie to prawda, ślubu nie będzie. I właśnie o to chodziło, szybko i jasno przekazać informacje. Teraz kilka drobnych aktualizacji z mojej strony. Poszłam z dwiema przyjaciółkami do naszego właściwie jego mieszkania, żeby spakować swoje rzeczy. On akurat wrócił tego dnia, mimo że kazałam mu się nie pokazywać. Musiał dostać powiadomienie z kamery przy drzwiach czy coś. Nie był agresywny, ale marudził przez cały czas, że nie chce go wysłuchać i że niszczę nasze życie przez jeden błąd. Moje przyjaciółki kazały mu się odsunąć i pozwolić mi spokojnie się spakować. Wciąż się kręcił i mówił, nie możemy porozmawiać? Nawet nie dajesz mi szansy. Odpowiedziałam, dałam ci szansę, kiedy zgodziłam się wyjść za ciebie. Spaprałeś to. Nie będę kłamać, to było satysfakcjonujące. Zamilkł po tym i tylko patrzył, jak wynosimy pudełka. Kiedy wychodziłam, powiedział, że jestem okrutna. Odpowiedziałam, że lepiej być okrutną niż być wycieraczką. Stał w progu, patrząc na mnie jak wryty, gdy odjeżdżałyśmy. Wyglądał szczerze zaskoczony, że naprawdę odchodzę jakby, serio, czego się spodziewał? Teraz mieszkam u rodziców, leczę się i zastanawiam, co dalej. Zablokowałam Johna wszędzie poza e-mailem tylko w razie koniecznych spraw organizacyjnych czy niedokończonych tematów. Powiedziałam mu, by kontaktował się tylko w taki sposób, jeśli to absolutnie konieczne. Od tamtego niespotkania w mieszkaniu nie mam od niego żadnego odzewu i dobrze mi z tym. Słyszałam od znajomych, że unika ludzi i podobno mówi wszystkim, że przesadziłam z opisem sytuacji i że doprowadziłam go do załamania nerwowego tym, jak go publicznie zdemaskowałam. Przewracam oczami lepiej, żeby nie próbował przedstawić mnie jako czarny charakter, ale w tym momencie większość ludzi zna prawdziwą historię. Na koniec chcę powiedzieć, że doceniam wsparcie społeczności Reddit. Czytanie odpowiedzi i niedowierzania wobec jego zachowania naprawdę utwierdziło mnie w przekonaniu, że nie jestem szalona, czując się zdradzona. Niektóre komentarze były brutalne, ale szczerze mówiąc, potrzebowałam tego. Zaktualizuję ponownie, jeśli wydarzy się coś wartego uwagi, a na razie staram się skupić na powrocie do zdrowia i nie wciągać się za bardzo w dramat. Aktualizacja druga. Minął około tydzień od ostatniej aktualizacji, więc pomyślałam, że napiszę, bo pojawiło się kilka nowych rzeczy. Po pierwsze, odezwała się do mnie mama Johna, zadzwoniła kilka dni temu. Byłam trochę zaskoczona, bo nie rozmawiałyśmy od momentu odwołania ślubu. Przepraszała mnie gorąco, brzmiała absolutnie załamana i wciąż powtarzała, jak jej przykro z powodu zachowania syna. Powiedziała, że jest zawstydzona i że wychowała go lepiej. Nie wiedziałam, co opowiedzieć, poza tym, że doceniam jej wsparcie i że przykro mi, że ona też przez to przechodzi. Było trochę niezręcznie, można było wyczuć, że jest wściekła i rozczarowana Johnem.
Opowiedziała mi, że kiedy dowiedzieli się, co zrobił z mojego zawiadomienia o odwołaniu ślubu, a potem ze szczegółów od mojej rodziny, jego ojciec wpadł w szał. Podczas wizyty Johna u nich doszło do wielkiej kłótni, ojciec krzyczał, że John jest hańbą i że jak mogłeś porzucić swoją przyszłą żonę, kiedy cię potrzebowała, co z ciebie za mężczyzna. Według jego mamy kłótnia była tak ostra, że John opuścił ich dom tej samej nocy. Tak więc jego rodzice praktycznie go wydziedziczyli, przynajmniej na razie. Mama nie powiedziała wprost, wydziedziczamy go, mają nadzieję, że w końcu przejrzy na oczy, ale wyrzucili go z domu rodzinnego i odcięli od pomocy finansowej, jaką mu dawali. Dla kontekstu rodzice Johna pomagali w opłaceniu kosztów naszego ślubu, a także dawali mu co miesiąc trochę pieniędzy na mieszkanie. Są dość zamożni, a John, jako najmłodszy, był trochę rozpieszczony, więc właśnie stracił swoją finansową poduszkę bezpieczeństwa. Powiedziała też, że rodzice oświadczyli, że nie będą z nim rozmawiać, dopóki tego nie naprawi. Nie jestem pewna, co naprawienie oznacza w ich oczach, nie cofną czasu ani nie odwrócą wypadku, może chodzi im o błaganie mnie o wybaczenie, ale ten statek już odpłynął. Mama Johna chciała też zapytać, jak się czuję i zaoferowała pomoc w czasie mojego powrotu do zdrowia, co było miłe. Nie przyjęłam tej pomocy poza podziękowaniem. Była tak zasmucona, że w pewnym momencie to ja ją pocieszałam, mówiąc, że czasem dzieci, nawet dorosłe, robią głupie, okropne rzeczy i to nie jest jej wina. Powiedziała, że zawsze czuła się, jakbym była częścią ich rodziny i że wciąż tak jest, oraz że bardzo jej przykro, że to wszystko mnie spotkało. Szczerze mówiąc, to dużo dla mnie znaczyło. Jeśli chodzi o logistykę odwołanego ślubu z siostrą, odwołujemy wszystkie rezerwacje u dostawców. Rodzice Johna wpłacili zaliczki na wiele rzeczy, więc te zwroty, jakie uda się odzyskać, trafią do nich. Moja mama powiedziała, że ojciec Johna zamierza kazać mu oddać pieniądze za wszystkie bezzwrotne zaliczki i wydatki, znając go, wierzę w to. Nie odpuszczają mu. Oddałam moją suknię ślubną, na szczęście była kupiona z wieszaka i wciąż w okresie zwrotu. Co do pierścionka zaręczynowego jeszcze nie zdecydowałam, co z nim zrobić. Był to pierścionek babci Johna, rodzinne dziedzictwo, więc czuję, że powinnam go oddać jego rodzinie, ale na pewno nie dam go samemu Johnowi teraz. Może skontaktuję się w tej sprawie z jego mamą, gdy sytuacja się uspokoi. A dla tych, którzy się zastanawiają, dostałam kopię raportu policyjnego z mojego wypadku do ubezpieczenia i zgadnijcie, kto w końcu napisał do mnie w sprawie czegoś faktycznie ważnego. John. Napisał tylko, potrzebuję raportu z wypadku do zgłoszenia ubezpieczeniowego na samochód, możesz go wysłać. Zero przeprosin czy choćby pytania, jak się trzymam, od razu do rzeczy. Poza tym to był mój samochód i moje ubezpieczenie, więc nie wiem, czemu go potrzebował, ale nieważne, wysłałam mu P D F a mailem i nie odpisałam. Poza tym to jedyny bezpośredni kontakt, jaki mieliśmy.
Ogólnie radzę sobie, ręka jest w gipsie i swędzi jak diabli, ale daję radę. Wkrótce zaczynam rehabilitację. Emocjonalnie mam wzloty i upadki, czasem jestem wściekła, czasem po prostu smutna z powodu tego, jak to się skończyło, ale wiem, że podjęłam właściwą decyzję. Zaktualizuję, jeśli będzie coś nowego. Kilku z Was żartobliwie czeka na szalony zwrot akcji z romansem, nie mam na to potwierdzonych dowodów, ale zobaczymy, czy coś wypłynie. Na razie biorę wszystko dzień po dniu. Aktualizacja trzecia. Cóż, druga połowa układanki właśnie się ujawniła i jest tak banalna, jak można się spodziewać. Nie byłam pewna, czy jeszcze zaktualizuję, ale wiem, że część osób spekulowała o wątku zdrady. Nadal nie mam stuprocentowych dowodów, ale mam coś bardzo bliskiego. Wczoraj dostałam wiadomość prywatną na Instagramie od kobiety, której nie znałam, nazwijmy ją Hanna. Przedstawiła się jako przyjaciółka Emilii. Na początku byłam sceptyczna, ale znała szczegóły, które się zgadzały. Hanna powiedziała, że zobaczyła w mediach społecznościowych, co się stało po odwołaniu mojego ślubu i uznała, że zasługuje na poznanie prawdy. Według niej John i Emily sypiali ze sobą od czasu do czasu od dłuższego czasu, co najmniej przez ostatnie sześć miesięcy naszych zaręczyn, a być może dłużej. Powiedziała mi, że Emily przyznała się do tego niedawno, po całej aferze z pogrzebem psa. Emily podobno poczuła się winna, że życie Johna się wali i stwierdziła, że może do tego by nie doszło, gdyby nie to, że wciąż się ze sobą spotykali w ten sposób. Hanna powiedziała, że Emily i John odnowili swoją relację fizycznie kilka razy, zaczynając mniej więcej wtedy, gdy pies Emily zaczął chorować w zeszłym roku. Zasadniczo, kiedy tylko Emily potrzebowała wsparcia emocjonalnego, John do niej jechał, a potem jedno prowadziło do drugiego. Tak więc śmierć psa nie była pierwszym razem, kiedy mnie porzucił, żeby być z nią, to był po prostu najbardziej rażący przypadek. Szczerze mówiąc, kiedy przeczytałam te wiadomości, siedziałam spokojna w dziwnie opanowany sposób, jakby w głębi duszy się tego spodziewała. Wszystkie elementy układanki nagle pasowały do siebie, ciągły kontakt, jego pośpiech do jej nagłych wypadków przez cały rok, dziwne przeczucia, które miałam. Nigdy nie miałam dowodów, ale patrząc wstecz, to wszystko było oczywiste. Odpisałam Hani, dziękując jej za poinformowanie mnie. Zaproponowała, że wyśle mi zrzuty ekranu swojej rozmowy z Emily jako dowód, zgodziłam się. Wysłała mi przycięte zrzuty ekranu, usuwając część prywatnych treści, ale zobaczyłam wystarczająco dużo. To były zasadniczo słowa Emily w stylu: nienawidzę, że zrujnowaliśmy mu życie. Gdybyśmy tylko potrafili się powstrzymać, nie czułby się tak rozdarty, oraz pytanie Hanny, czy moje imię wie, że wy dwoje byliście czymś więcej niż przyjaciółmi, na co Emily odpowiedziała: nie i czuję się okropnie, ona na to nie zasługiwała. Więc proszę, drań zdradzał mnie ze swoją byłą, planując jednocześnie ślub ze mną. I najlepsze, w jednym fragmencie Emily wspomniała, że John powiedział jej, iż czuje się zobowiązany do doprowadzenia ślubu do skutku, ale jest rozdarty.
To absolutnie mnie rozwścieczyło, wodził mnie za nos. Potajemnie spotykał się z nią i nawet nie miał odwagi mi tego powiedzieć. Chciałabym powiedzieć, że byłam w szoku, ale czuję tylko wściekłość i obrzydzenie. Jeszcze nie skonfrontowałam Johna z tym, nie jestem pewna, czy w ogóle mi na tym zależy, to nie jest tak, że chcę, żeby wrócił, albo że potrzebuję przeprosin. Już wcześniej go odcięłam, a moja pierwsza myśl była, cóż, teraz to już na pewno nie jestem mu nic winna. Nie to, że wcześniej byłam, ale resztki współczucia, jakie miałam dla jego żałosnej sytuacji, po prostu wyparowały. Dla tych, którzy zastanawiają się nad rolą Emily, nie planuję żadnej konfrontacji z nią. Odpisałam Hani jeszcze raz tylko po to, by się upewnić, że Emily nie jest w jakimś niebezpieczeństwie czy czymś podobnym. Część mnie zastanawiała się, czy on myślał, że ona jest w kryzysie, stąd potrzebuje mnie. Ale Hanna powiedziała, że nie, Emily jest po prostu niezwykle emocjonalnie zależna od Johna i w zasadzie wykorzystywała sytuację z psem, żeby całkowicie skupić na sobie jego uwagę. Cicho poinformowałam mamę Johna o zdradzie, uważałam, że zasługuje na pełną prawdę o zachowaniu swojego syna, na wypadek, gdyby jeszcze tego nie wiedziała. Była zszokowana i powiedziała, że jeśli to prawda, to resztki sympatii, jakie miała do niego, zniknęły. Powiedziała też, żebym się nie martwiła, mogę zatrzymać pierścionek zaręczynowy albo zrobić z nim, co chcę. Został mi podarowany i w tych okolicznościach nie ma ochoty go odzyskiwać. To był zasadniczo jej uprzejmy sposób na powiedzenie, tak, on stracił prawo do tego rodzinnego klejnotu. Prawdopodobnie i tak oddam go jej w przyszłości, w końcu to pamiątka jej rodziny, ale doceniam, że stanowczo stanęła po mojej stronie. Jeśli chodzi o mnie, wszystko w porządku. Jak mówiłam, ta wiadomość była raczej potwierdzeniem niż zaskoczeniem. Jestem głównie zła, że zmarnowałam tyle czasu na tego klauna, mogłam go rzucić wcześniej, gdybym ufała swojemu instynktowi. Teraz wiem lepiej. Wątpię, bym kiedykolwiek rozmawiała z Johnem ponownie, chyba że przez prawników. Na szczęście nie mamy wiele do dzielenia prawnie, nie byliśmy jeszcze małżeństwem i nie mieliśmy wspólnego majątku. Teraz skupiam się na pełnym powrocie do zdrowia i ruszeniu dalej. Nawet myślę o krótkim wyjeździe, gdy lekarz da mi zielone światło po to, by oczyścić umysł i trochę świętować odzyskaną wolność. W każdym razie przepraszam za długą aktualizację, ale uznałam, że to wydarzenie jest na tyle istotne, by się nim podzielić. Jeszcze raz dziękuję wszystkim tutaj, którzy pomogli mi zachować zdrowy rozsądek i przypomnieli, że nie jestem szalona. Do przodu i w górę. Aktualizacja czwarta. Szczerze mówiąc, myślałam, że skończyłam z aktualizacjami, ale John postanowił wyjść z jakiejś dziury, w której się chował i w końcu bezpośrednio się odezwać, oczywiście w najgorszy możliwy sposób. Wysłał mi e-maila, który w zasadzie przeplatał wymówki z obelgami. Oszczędzę wam całej powieści i podam najważniejsze albo najgorsze fragmenty.
Przyznał, że tak, on i Emily popełnili błąd, ale że zdarzyło się to tylko kilka razy i że był tak zestresowany i zagubiony. Napisał: nigdy nie chciałem cię skrzywdzić, byłem po prostu w złym stanie emocjonalnym, biedaczek. Faktycznie próbował częściowo zrzucić winę na mnie, mówiąc, że byłam zdystansowana i zajęta pracą, a on czuł się samotny. Dla jasności pracuję w normalnych godzinach od dziewiątej do siedemnastej, a i tak spędzaliśmy razem większość wieczorów i weekendów, więc to wymówka z czterech liter. Potem narzekał, że przez to, iż powiedziałam wszystkim o incydencie z pogrzebem psa, zniszczyłam mu życie. Napisał: jesteś teraz szczęśliwa. Całkowicie mnie upokorzyłaś, moi właśni rodzice nie chcą ze mną rozmawiać, dostałaś swoją zemstę, gratulacje. Oskarżył mnie o nastawienie wszystkich przeciwko niemu i powiedział, że byłam małostkowa, wciągając jego rodzinę w to, co on nazywa naszymi prywatnymi sprawami. Kolego, to on ich wciągnął, robiąc coś tak skandalicznego, że musiałam odwołać ślub. Co on sobie myślał, że będę go kryć? Czytanie tego e-maila w zasadzie rozbawiło mnie pod koniec, tak żałosny był. On nadal jest tym samym egocentrycznym palantem, niezdolnym do prawdziwego wzięcia odpowiedzialności. Nie odpowiedziałam i nie zamierzam, nie ma nic do powiedzenia. Przesłałam ten e-mail mojej siostrze i kilku bliskim przyjaciołom, żeby się na niego powyżalać. Moja siostra zauważyła, że to w zasadzie jego histeria, bo ponosi konsekwencje swoich własnych czynów. Dokładnie. Z tego, co słyszę, John nadal koczuje na kanapie u kolegi. W naszej grupie znajomych jest teraz persona non grata, wieści szybko się rozchodzą. Wspólny znajomy powiedział mi, że nawet część facetów, którzy początkowo stanęli po jego stronie, odsunęła się, gdy dowiedzieli się o zdradzie. Najwyraźniej John sam im tego nie powiedział zaskoczenie, ale gdy prawda wyszła na jaw, resztki sympatii wobec niego też wyparowały. Zostało mu może jeden czy dwóch kumpli, którzy jeszcze z nim rozmawiają. Jeśli chodzi o Johna i Emily, nie mam bezpośrednich informacji o ich sytuacji i szczerze mówiąc, mnie to nie obchodzi. Podejrzewam, że nadal się widują z braku innych opcji, skoro on nie ma się gdzie podziać. Może sobie na to zasługują. Wiem, że Emily też spotyka się teraz z krzywym spojrzeniem od wszystkich, którzy znają całą historię oszuści po obu stronach. Tak czy inaczej, uważam tamten e-mail za jego ostatni desperacki gest, by zaistnieć w moim życiu. Zablokowałam teraz również jego adres e-mail, po zapisaniu kopii jego tyrady tak na wszelki wypadek. Ostateczna aktualizacja minęło kilka miesięcy od całej sprawy, około trzy miesiące od rozstania, i chciałam zakończyć to ostatnią wiadomością. Na szczęście nie mam już żadnych dramatów do zgłoszenia, życie toczy się dalej i jestem w o wiele lepszym miejscu. Jeśli chodzi o moje zdrowie fizyczne, mam się dobrze. Ręka jest już bez gipsu i byłam sumienna w rehabilitacji. Odzyskałam prawie pełną sprawność, a nawet zaczęłam znowu prowadzić samochód.
Kupiłam sobie porządne używane auto za pieniądze z ubezpieczenia po wypadku. Powrót za kierownicę był początkowo stresujący, ale robię to powoli i wszystko jest już w porządku. Mój stan psychiczny też się poprawia. Nie będę kłamać, zdrada wybiła mnie z rytmu na jakiś czas. Rozmawiam z terapeutą, żeby przepracować gniew i problemy z zaufaniem, to bardzo pomogło. Nie pozwolę, by to, co się stało, zamieniło mnie w zgorzkniałą lub paranoiczną osobę. Wiem, że nie wszyscy są jak mój były. Spędzam czas z przyjaciółmi, oddaję się swoim pasjom i na nowo odkrywam, jak to jest stawiać siebie na pierwszym miejscu. To naprawdę miłe nie musieć zajmować się cudzym dramatem. Ach, i w końcu odbyłam tę samotną podróż, o której wspominałam, długi weekend w nadmorskim kurorcie, siedzenie przy oceanie z koktajlem w ręku, bez stresu ślubnego czy związkowych bzdur w głowie było cudownie. Dwa tygodnie po ostatniej aktualizacji zajęłam się sprawą pierścionka zaręczynowego. Spotkałam się z mamą Johna i oddałam jej pierścionek. Próbowała odmówić, nalegając, żebym go zatrzymała albo nawet sprzedała, jeśli chce, ale czułam się lepiej, oddając go do ich rodziny. Podziękowała mi i ponownie przeprosiła za wszystko. Było to krótkie, grzeczne spotkanie w sobotnie popołudnie, życzyłyśmy sobie wszystkiego dobrego i rozeszłyśmy się w swoje strony. Ten rozdział jest oficjalnie zamknięty. Jeśli chodzi o Johna, nie odezwał się od czasu swojego żałosnego e-maila. Od znajomych wiem, że trzyma się bardzo na uboczu, nadal nie rozmawia z rodzicami. Słyszałam, że jego ojciec rozważy pogodzenie się tylko wtedy, gdy John szczerze mnie przeprosi i udowodni, że się zmienił, czego nie spodziewam się w najbliższym czasie. Ostatnio, jak wiedziałam, John sypiał po znajomych i próbował znaleźć tańsze mieszkanie po zerwaniu umowy najmu. Najwyraźniej nie mógł sobie pozwolić na stare lokum bez pomocy mamusi i tatusia. Niektórzy wspólni znajomi wspomnieli, że szuka nowej pracy, nie wiem, czy sam odszedł, czy został zwolniony, ale podobno w pracy też nie szło mu najlepiej w trakcie całego tego chaosu. Krótko mówiąc, ponosi skutki swoich wyborów w pełnym wymiarze. A Emily? Nie mam praktycznie żadnych bezpośrednich informacji, nie jest w moim kręgu, co oczywiste. Widziałam tylko w mediach społecznościowych, zanim usunęłam i zablokowałam wszelkie kontakty, że jej znajomi zorganizowali jej małe upamiętnienie psa, miły gest z ich strony. Poza tym jedyne, co usłyszałam, to że ona i John nie są teraz żadną bajkową parą, podobno są w trybie razem osobno i dużo się kłócą. Nic zaskakującego, związek zbudowany na skrywaniu się i zdradzie nie słynie ze stabilności. Ale to już ich problem, nie mój cyrk, nie moje małpy. Ja jestem po prostu wdzięczna, że wyszłam z tego bagna.